I oprawę muzyczną do tych wydarzeń, za którą pięknie dziękujemy, zapewnia pan Zbigniew Dworakowski. Pan Zbigniew Dworakowski jest reprezentantem Rodaków Kamratów i Warszawskiego Stowarzyszenia Gietrzwałdu. Zapraszam pana serdecznie do zabrania głosu.
Czołem Wielkiej Narodowej Polsce. Zanim na początek chciałbym powiedzieć, że wiele rzeczy tutaj zostało powiedzianych i nie chciałbym się powtarzać. Dlatego chciałbym przytoczyć przepisy prawa obowiązującego w naszym kraju, które są notorycznie łamane przez ludzi urzędujących w Alei Szucha i tutaj przy Wiejskiej. Ale zanim to zrobię, chciałbym powiedzieć, że dopóki na Ukrainie będzie obowiązywała skrajnie nacjonalistyczna, wręcz szowinistyczna, banderowska ideologia, to nasze państwo nie powinno prowadzić żadnej polityki zagranicznej z takim państwem. To jest moje zdanie. Mam nadzieję, że wielu Polaków tak uważa. A więc chciałbym na początek przytoczyć przepisy prawa, które są notorycznie łamane przez naszych rządzących i parlamentarzystów. Na początek chciałbym przypomnieć artykuł dwudziesty dziewiąty Kodeksu Karnego o penalizacji tak zwanej zdrady dyplomatycznej. Artykuł ten brzmi następująco. Kto będąc upoważniony do występowania w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej w stosunkach z rządem obcego państwa lub zagraniczną organizacją działa na szkodę Rzeczpospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. A chciałbym przypomnieć, że ta umowa nazywana porozumieniem zawarta przez Donalda Tuska ósmego lipca tego roku jest skrajnie asymetryczna. Spowoduje to bardzo duże wydatki budżetowe, budżetowe, a w związku z tym skrajne zubożenie naszego społeczeństwa. Następnym, następnym przepisem prawa, który jest notorycznie łamany, jest artykuł sto siedemnasty, paragraf pierwszy i trzeci Kodeksu Karnego. Brzmią one następująco. Paragraf pierwszy. Kto wszczyna lub prowadzi wojnę napastniczą, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat dwunastu albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. I artykuł i paragraf trzeci, który brzmi: kto publicznie nawołuje do wszczęcia wojny napastniczej lub publicznie pochwala wszczęcie lub prowadzenie takiej wojny, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Warto tutaj także przypomnieć Ślubowanie poselskie, jakie składają nasi parlamentarzyści, a brzmi ono następująco. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Z tego, co obserwujemy, nasi posłowie od wielu lat próbują tutaj nam urządzić obóz koncentracyjny, bo czym innym można nazwać piętnastominutowe miasta, strefy czystego transportu, słupki, szlabany i płotki. Warszawa wygląda, jak kiedyś wyglądała wieś. Pełno słupków, szlabanów i płotków. Ci posłowie, mam nadzieję, sądzą, tak można sądzić, yy, tak można przypuszczać, że jakoś uchronią się od tego obozu koncentracyjnego, że ich to wszystko ominie. Ale warto tutaj przypomnieć, że esesmani z obozów koncentracyjnych bezskutecznie tłumaczyli w różnych trybunałach i sądach, że wykonywali tylko rozkazy. Byłoby dobrze, mówił o tym Rafał Mossakowski, że zostanie przywrócona kara główna. I mam taką nadzieję, że przyjdą takie czasy, że w prawdziwych pol- polskich narodowych sądach ci ludzie zostaną właściwie potraktowani i osądzeni. Osądzeni sprawiedliwie. Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć, śmierć, śmierć! Donald Tusk banderowcem! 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 Donald Tusk banderowcem!